Krystek, no i zaczynamy no, kolejny odcinek z Cobra Kai Karate. No i staty znowu poszły do góry. Yy, ogólnie za niedługo będzie totalnie trwałość robiona, ja wiem. Mm. A na razie idę trochę w stręża i trwałość. I wytrzymałość będzie potem robiona. W sumie trwałość mam dużą, nie wiem, po co powiedziałam, że muszę ją robić. A wytrzymałość przydałaby się w sumie. Mm. Przepraszam, że nie było mm, no dwu, dwóch albo trzech, już nie pamiętam sam dni, że nie było odcinków, a to po prostu ze, przez sprawy no swoje osobiste. No. Mm. Mm, tepamy się. Dobra. O kurde, ile typi mają. Zostaw mnie. Dobra. A jakiś fight widzę. Niezły. Dobra, dołączam się. No co, jak on przeżył? Ale safe zoner. Ale typ safe zone'uje. Masakra. Mm. Już poza tym. No. Trochę nudny. Mów... Pamiętam, że tam miała być jakaś muzyczka, ale na razie nie wiem co. O kurde, dwa tysiące H P mam. Pa. <laughs> Tak się biją prosy. No, ale essa. Hm.
Dobra, życie. Mm. O! S K! S K! S K. Tak się czuję ja w S-ie. Dobra, widzowie, nie będziecie chyba mieli cringe'u, jak wam pokażę moje dojo. By nie jest idealne, ale to jest wszystko, co mógłbym zrobić na telefonie. To jest max. To jest max. Myślę, że aż tak źle nie jest. Takie podstawowe rzeczy są. Nie. Patrzcie. A! Dodali bug z powrotem. Nie było buga na jeden dzień. A miałem mówić, że już buga nie ma. Dobra. Biegniemy. Dobra, kozak. Jest bug. No i tak będę mógł sobie nabijać jaki, że tak powiem, wytrzymałość i po prostu stręża. To około tak wygląda. Wszystko prawie się powiększy poza ym, trwałością. Więc można powiedzieć, że nice. <clears throat> Pobiegniemy tam trochę sobie. Ty? A dobra, wydawało mi się. O kurde, typ, co się biją, widzę ostro. Katanami. Ja mam lagi, więc ja nie tryharduję.
Czekajcie. Typa mam. Serio? Ja też dednąłem? Ha! Nawet mi znął. Ale noob! O Boże! No wiecie, mnie nie można nazwać noobem. Jeśli chodzi o to. Oni pewnie mają może z dwadzieścia godzin zagrane w tej grze. To jest taki maks z maksa, nie? Kurde. Ja się tylko przyglądam tego, co ja... Mam cię, byczku. S. Tył, tył trzeba osłaniać, dobra. Git. Deda, czterysta tysięcy nie daje rady. <laughs> Ale S K z tym typem. <laughs> Sweep. Ej, ja go sweepnąłem, każdy widział. Co? Z ilu metrów? Z ilu metrów? O kurde, mam lagi. Masakra, widzowie. Mm. Będę cały czas gadał, bo niektórzy narzekają, że nie mogę dać muzyczki, no. Jak dacie, jak dacie na radio, to będzie muzyczka. O, sorry, typie. <laughs> Oro robimy. O co? Ale noob. Dobra, noobem nie jest, ale bóly, że tak powiem. Gówniak. Śmierdzący. Nienawidzę takich ludzi. Mają pół miliarda godzin, a zagrali na pewno, nie wiem, czy nawet nie dwie godziny nie grali. Przypadkiem. Max? Trzy godziny. Nie? Tak grali, że wiecie, że nie awkowali. Tacy, takich ludzi się nie szanuje. W ogóle. Tak, tak. Srata tata, twoja tata.
Ile oni mają H P niektórzy? Ha! <laughs> O, ty się ze mną bijesz? Ze mną bijesz? <laughs> S? <laughs> Nie, co? Ale sojusznicy. Gówniani. Sam jesteś nubem. Gównie za dwa złote. Współczuję teraz. O my g. Tył. <laughs> No, on już ma deda. Esk. A. Radio S K. Lewo, prawo, prawo, lewo. Ale mam S K. Typie. Ale bitka. Ło kurde. Typ, co myśli, że ja się boję. No dawaj. Taki pewny jesteś. No to jeden jeden będzie. Muszę stręża sobie podnieść do połowy miliona. To bym miał go na hita. Bo w tym momencie mam stręża tyle. Ha! Ale noob. Co? Ja już dostaję dema? Ej, typ, coś ma zbagowane. Ej, no nie można tak długo mieć. LOL. Jakby co, jak obejrzycie ten odcinek, to on będzie na pół tnięty, więc będą dwa odcinki z tego. Ja to jakby co nagrywałam prze-, jeden dzień przed tym, więc... Mm, mm, tylko tyle mówię. <laughs> Z jednej strony macie farta, z jednej nie.
Co? No hita? Ale cheater. Dobra. Ale typ mnie denerwuje. Dobra, dawaj, dawaj. Ha, nie masz H P, nubie. Co? No dawaj, dawaj, dawaj. Spróbuj. A poczekajcie, przerwę i wejdę po prostu na innego serwa. Już mam dosyć.